Dobrze, teraz będzie dobrze.
O, teraz jest lepiej.
Mili Państwo, ja jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że nasze dzisiejsze spotkanie z poezją i muzyką zostało dofinansowane ze środków budżetu samorządu województwa wielkopolskiego w ramach projektu Akademia Realizacji Marzeń. A zatem zaczynamy. Całe życie wciąż czekałam, śpiąc w kokonie swoich marzeń. Zaplątana w myśli trudne, nieświadoma zdarzeń. Los łaskawy się zlitował i pocieszył duszę. Na mej drodze cię postawił, wreszcie nic nie muszę. Wszystkie wiersze dziś wyśpiewam, cały świat niech to usłyszy. To, co boli i przeszkadza, zniknie w niewymownej ciszy. Dobre słowa w blasku słońca, wszystkie plany.